Fundacji stworzyłem bohatera, Janka. Janek jest przedsiębiorcą. Jeżeli się okaże, że ludzie chcą, tylko im coś nie pasuje, to testujemy i poprawiamy.
Pomysł, produkt, szczerze powiedziawszy, też jak kolega wcześniej powiedział, nie jest aż tak ważny, tak?
Się nie uda i z tego marketingu też nic nie będzie. Lepiej skupić się na tym, co tu i teraz, ale nie do końca to zauważamy, bo często żyjemy w swoich bańkach wiedzy, w swoich bańkach znajomych i nie dostrzegamy świata. Na przykład to, że jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni Blanki Lipińskiej i nam się wydaje,
Marketing zapłacić, więc ja Wam pokażę w bardzo prosty sposób, jak pozyskiwać klientów z internetu i w jaki sposób robić, żeby na tym zarabiać pieniądze i budować swój biznes. Ale co sprawia, że kupujemy od jednej firmy, a od drugiej nie? Zaufanie.
Autentyczność.
Czas, zaufanie, autentyczność.
Autentyczność.